W środę osiemnastego września odbył się pogrzeb zmarłego przed tygodniem Roberta Smoktunowicza. W ostatnim pożegnaniu dziennikarza i byłego senatora wzięła udział masa znanych osobistości, w tym pierwsza żona Hanna Lis. Zobaczcie, jak wyglądało jego ostatnie pożegnanie. Spis treści, śmierć Roberta Smoktunowicza. Tak wyglądał pogrzeb Roberta Smoktunowicza. Kim był Robert Smoktunowicz? Śmierć Roberta Smoktunowicza. W poniedziałkowy wieczór dziewiątego września polskie media obiegły smutne wieści o śmierci Roberta Smoktunowicza. Informację o odejściu byłego senatora i dziennikarza, który był pierwszym mężem Hanny Lis, przekazała w mediach społecznościowych jego obecna partnerka Marzena Gajewska. Nie ma ciebie, tu, już, ale tam, gdzie jesteś, świat uśmiechasz. I ja się uśmiechnę. Ale jutro, dziś nie, dziś mam wieczór bez ciebie, kochanie. Pierwszy z reszty mojego życia. Robert Smoktunowicz, tysiąc dziewięćset sześćdziesiąt dwa do dwa tysiące dwudziestego czwartego czytamy we wpisie Marzeny Gajewskiej na Facebooku. Robert Smoktunowicz miał sześćdziesiąt dwa lata, a oficjalna przyczyna jego śmierci nie została podana do publicznej wiadomości. Tak wyglądał pogrzeb Roberta Smoktunowicza. Pogrzeb Roberta Smoktunowicza zaplanowano na osiemnastego września o godz. jedenasta piętnaście. Ostatnie pożegnanie byłego senatora rozpoczęło się od mszy świętej w kościele Pół. Święty Jozafata przy ulicy Powązkowskiej w Warszawie. Następnie kondukt pogrzebowy udał się na Powązki Wojskowe, gdzie odbył się pochówek w rodzinnym grobie Smoktunowiczów. W ostatnim pożegnaniu Roberta Smoktunowicza wzięli udział nie tylko jego rodzina i najbliżsi przyjaciele, ale także cała masa znanych osobistości. Pojawili się między innymi Joanna Racewicz, Daniel Olbrychski i Krystyna Demska-Olbrychska czy RyszardKalisz w towarzystwie swojej o trzydzieści lat młodszej żony.
Kim był Robert Smoktunowicz? Robert Smoktunowicz urodził się w tysiąc dziewięćset sześćdziesiątym drugim roku. Ukończył studia prawnicze na Uniwersytecie Warszawskim, a w latach dziewięćdziesiątych był między innymi ekspertem Krajowej Rady Radiofonii i Telewizji. W latach dwa tysiące pierwszym do dwa tysiące siódmego był senatorem Platformy Obywatelskiej. Swego czasu w mediach wiele się o nim mówiło za sprawą jego pierwszego małżeństwa z Hanną Lis. Para wzięła ślub w tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym dziewiątym roku, gdy Hanna Lis miała wówczas zaledwie dziewiętnaście lat. Małżeństwo Hanny i Roberta Smoktunowiczów trwało dziewięć lat, a para rozwiodła się, nie posiadając dzieci. Po rozwodzie byli małżonkowie nie odnosili się już do swojego związku.